Cześć, jak się macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj wam pokażę top dziesięć najlepszych środkowych obrońców w historii futbolu. Zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Pierwszym obrońcą i najlepszym jest Paolo Maldini, włoski obrońca, który przez całą karierę grał w A C Milan. Był także reprezentantem Włoch, z którą zdobył wicemistrzostwo świata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, brązowy medal Mistrzostw Świata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt i wicemistrzostwo Europy dwa tysiące. Kolejnym bardzo dobrym obrońcą jest Carles Puyol, hiszpański piłkarz, reprezentant Hiszpanii, kapitan klubu F C Barcelony, grający na pozycji środkowego lub bocznego obrońcy. piętnastego maja dwa tysiące czternastego oficjalnie zakończył karierę. Mierzył metr siedemdziesiąt osiem, ważył osiemdziesiąt kilogramów. No to teraz idziemy dalej. I kolejnym wybitnym obrońcą jest Bobby Moore, angielski piłkarz, środkowy obrońca. Mierzył metr osiemdziesiąt trzy, mistrz świata z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego. Idziemy dalej. Virgil van Dijk, holenderski piłkarz, mierzył metr dziewięćdziesiąt trzy i waży dziewięćdziesiąt dwa kilogramy, występujący na pozycji obrońcy w angielskim klubie Liverpool, z którym wygrał Ligę Mistrzów w dwa tysiące dziewiętnastym roku, reprezentant Holandii. Rio Gavin Ferdinand, angielski piłkarz, grający na pozycji środkowego obrońcy, mierzy metr osiemdziesiąt dziewięć, waży osiemdziesiąt siedem kilogramów. Kolejnym je-, jednym z najlepszych obrońców w historii futbolu jest Laurent Blanc, francuski piłkarz występujący na pozycji obrońcy, mistrz świata z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, mistrz Europy dwa tysiące, zdobywca pierwszego złotego gola w historii finałów Mistrzostw Świata. Kolejnym bardzo dobrym obrońcą jest Sergio Ramos Garcia, hiszpański piłkarz występujący na pozycji obrońcy we francuskim klubie Paris Saint-Germain oraz w reprezentacji Hiszpanii, której jest kapitanem. Mierzy metr osiemdziesiąt cztery i waży osiemdziesiąt dwa kilogramy. Kolejnym wyśmienitym defensywnym defensorem jest Raphael Varane, francuski piłkarz występujący na pozycji obrońcy w angielskim klubie Manchester United oraz reprezentant Francji, mistrz świata z dwa tysiące osiemnastego roku, uczestnik Mistrzostw Świata dwa tysiące czternastego, Mistrzostw Euro dwa tysiące dwudziestego, mierzy metr dziewięćdziesiąt dwa. No to teraz przechodzimy do ostatniego obrońcy, którym jest Giorgio Chielini, włoski piłkarz występujący na pozycji obrońcy w amerykańskim klubie Los Angeles F C, były reprezentant Włoch. No i to było na tyle.
Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Możecie ten film przesłać do swoich znajomych, żeby zobaczyli tych znakomitych obrońców. No to ja wam życzę miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!